Toruń bardzo często określany jest mianem miasta traktatów pokojowych. I rzeczywiście tysiąc czterysta jedenaście, tysiąc czterysta sześćdziesiąt sześć, dwa istotne traktaty pokojowe zawarte między stroną polską, polską-litewską i państwem zakonu krzyżackiego zdają się potwierdzać ten fakt. I tematem audycji będzie dokument traktatu drugiego pokoju toruńskiego z dziewiętnastego października tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku. Oto ten dokument. I ten dokument jest charakterystyczny dla zmiany, którą przeszła polska dyplomacja oraz dyplomatyka, czyli metodologia tworzenia e, przez kancelarię aktów prawnych, między innymi o charakterze traktatowym. Oto nie jeden dokument pergaminowy, jak w przypadku pierwszego pokoju toruńskiego, lecz poszyt, składka, która składa się z kilku, najczęściej sześciu, niekiedy ośmiu pergaminowych stron i na nich znajdują się dokumenty traktatowe. Na części zewnętrznej pergaminu przywieszano pieczęcie osób, które były świadkami, testatorami tego dokumentu. I pamiętać również należy o tym, że w połowie wieku piętnastego dokumenty wytwarzane przez kancelarię um, były dzielone na dokumenty wstępne, te, które zawierały metody rozwiązywania problemu, sporu. Zatem oczywiście postanowienia jakiegoś układu, jakiegoś traktatu, ale pamiętajmy, że dokumenty wstępne, czyli preliminaryjne, nie były dokumentami finalnymi. One służyły dopiero do wytworzenia przez kancelarię zwaśnionych stron dokumentów głównych, czyli dokumentów ratyfikacyjnych, którymi obie strony wymieniały się i wtedy traktat nabierał mocy prawnej.
Mając to na uwadze, zwracamy uwagę na fakt dosyć długiego wytwarzania, procesu długiego wytwarzania, trwającego tygodnie albo raczej częściej miesiące, e, wspomnianych dokumentów. W odniesieniu do drugiego pokoju toruńskiego warto podkreślić, że rozmowy i wytworzenie dokumentów wstępnych nastąpiły w toruńskim dworze Artusa. Natomiast dokumenty główne, ratyfikacyjne, zostały przekazane przez obie strony w Elblągu w sierpniu tysiąc czterysta sześćdziesiątego siódmego roku. Jakie były postanowienia tego traktatu? Były niezwykle istotne, ich waga była no, przeogromna dla budowania struktur państwa polsko-litewskiego w Europie Środkowej jako państw silnych, państw, które mogły pozwolić sobie na wiele. A więc przede wszystkim udało się doprowadzić do tego, że do korony Królestwa Polskiego inkorporowano w końcu utracone w tysiąc trzysta ósmym i tysiąc trzysta dziewiątym roku Pomorze Gdańskie z Gdańskiem. Inkorporowano, przyłączono ziemię chełmińską, ziemię michałowską oraz tereny, które nigdy do struktur państwa polskiego nie należały, czyli między innymi Warmii, a Powiśla położonego na prawym brzegu Wisły. Drugim ważnym elementem zapisu traktatowego było powstanie stosunku lennego między pokonanymi, uznającymi się za pokonanych Krzyżaków, a więc wielkiego mistrza krzyżackiego, oraz zwycięzcy, władcy zwycięskiego państwa, króla Korony Królestwa Polskiego. A więc lennem w tej sytuacji, w przeciwieństwie do Prus królewskich, to terytoria, które zostały inkorporowane do Polski, były Prusy zakonne albo Prusy krzyżackie, a skoro na terenie Powiśla znajduje się Malbork, to po odebraniu ośrodka stołecznego przez Koronę Królestwa Polskiego nowa stolica państwa krzyżackiego znalazła się w Królewcu. Również ważny był zapis o zakazie zabiegania przez Krzyżaków o zwolnienie z przysięgi wierności, czyli tej relacji lennej składanej królowi polskiemu, a wobec czynników zewnętrznych, podmiotów zewnętrznych, takich jak na przykład papiestwo. Zapewniono oczywiście amnestii dla zwolenników każdej walczącej w czasie wojny trzynastoletniej strony. I również zapewniano, tak bardzo często, najczęściej bywało, że kontakty handlowe, kontakty gospodarcze, ale głównie handlowe, będą całkowicie wolne, swobodne na terenach całego terytorium państwa krzyżackiego. Pojawia się jeszcze pytanie o znaczenie tego traktatu i zapisów dokumentów traktatowych. Polska wreszcie po wielu latach starań odzyskała dostęp do Bałtyku. I to jest to znaczenie przeogromne, ponieważ dawało ogromne możliwości rozwoju ekonomicznego w stronę północy, znaczy wykorzystania przede wszystkim Gdańska, ale również innych miast znajdujących się nad spławnymi rzekami, głównie nad Wisłą, do prowadzenia handlu w skali całej Europy, handlu polskimi płodami rolnymi, które no, występowały na, na dużych przecież obszarach Korony Królestwa Polskiego, również Wielkiego Księstwa Litwy. I te dwa fakty dają jeden podstawowy. Pojawiło się dzięki temu dokumentowi traktatowemu i jego postanowieniom nowe państwo, właściwie dwa państwa, ze sobą oczywiście połączone Związkiem Unijnym, które jawiły się jako bardzo silny podmiot w prawa międzynarodowego i stosunków międzynarodowych. I z tego dużego znaczenia traktatowego strona polska, w mniejszym stopniu litewska, będą korzystały jeszcze w drugiej połowie wieku piętnastego oraz wieku szesnastego. Dziękuję bardzo za uwagę.